I co, masz róże?
Tak, leży w wazonie z wodą.
Dobra, tak, masz plan.
No właśnie, plan jest taki, że go nie mam.
Nie wiem, stary, poczekaj po prostu na nią po lekcjach, daj jej tą różę. Dziewczyny lubią takich pewnych siebie chłopaków.
Ale ona właśnie nie jest taka jak wszystkie dziewczyny.
To co ma takiego?
Byś mi nie dał to tak wymienić.
Co?
Stary, nie dość, że ona jest śliczna, jeszcze ma charakter idealny. I po prostu czuję, że ona mi się podoba. Działa na mnie. Ale teraz pytanie, czy ja w ogóle mam jakąś szansę u niej.
Stary, ja myślę, że masz. Znaczy się długo. Spróbujesz, nie pożałujesz, tak?
<laughs> No niby ta.
A na którą masz dzisiaj lekcję?
Dziewiąta.
Okej, czyli nie jedziemy razem.
Nie.
Dobra, no to po szkole się widzimy, myślę. Dobra. To do później.
No, do później.
Nie płacz, Ewka, bo tu miejsca brak na twe babskie łzy.
Stary, nie wiem, co mam z nią gadać.
Karol, wychilluj, bądź sobą.
Łatwo ci mówić. Tylko stoisz i się patrzysz.
Ale znasz ją długo. W czym problem?
A czy jakiś dawałem róże?
To jest jak normalna rozmowa, tylko że jej dziękujesz za coś.
Niby ta.
Idą. Idź, idź.
Nie wiem, jak ja to poprawię, mam... To ja was zostawiam. Co ty tu robisz?
Cześć. A, ró- róże ci miałem dać.
Dziękuję, ale z jakiej okazji?
No, w przeszłości, no, dużo mi pomogłaś i taka po prostu rekompensata.
Dziękuję. Nie trzeba było.
No, a nie wiem, może na jakąś pizzę byś chciała pójść czy coś. Może się spieszysz gdzieś.
Mm. Teoretycznie tak, bo mam korki z matmy.
No.
Ale praktycznie mogę je przełożyć.
No, tam jest dobra pizzeria Domino's. Taka...
Dobra, widzę, że się stresujesz. Chodź.
No, niby ta, ale czarny odchudza jednak.
Czy to ma jakieś znaczenie?
No wiesz, no. Różnie to bywa, tak? Zapamiętam.
A co? Sugerujesz, że jeszcze mnie tu odwiedzisz?
No, jeżeli mnie pani zaprosi, no to bardzo chętnie przyjdę.
Jeżeli pan będzie miał ochotę, to zapraszam.
No, ja mogę być codziennie, no.
Czuję, jak serce rwie się do ciebie. Jak mam bronić, kiedy ich jest więcej? Czuję, że to już koniec, to już koniec. Mm. Ej. Ten pierwszy raz mocny bas, szybki pląs po obiedzie. Widziałem błysk w obu ślepiach mojej łani. Przecież trzymała mocno tam, gdzie najbardziej lubię. Mama mówiła takie rzeczy tylko po ślubie. Wpadli znajomi i z marszu na marsz wzięli. Jeden z niebieskich wtedy prawie mnie postrzelił. Dobrze wspominam ten jaskrawy czas, chociaż przyznam, że już wyszedłbym za metalowy krat. I sił mi brak, żeby szczerze powiedzieć, tę wojnę wygra tylko jeden.
Kocham.
Ciebie też. No, wzór na deltę.
Yy, B kwadrat dodać cztery A C.
Odjąć, Karol!
No ja jestem na humanie, no.
Karolina?
Borys? Co ty tu robisz?
Wiesz, wracam do domu.
Siadaj. A masz może godzinkę, dwie? Wiesz, kiedy my się ostatnio widzieliśmy? Na matmie w ławce.
No.
Idziemy?
Jasne.
Boże, to opowiadaj mi, co tam w nowej szkole.
No wszystko.
Co sądzisz?
Ej, nie no, pasuje ci.
Na pewno.
Ej, a nie dosłownie, ej, muszę ci więcej rzeczy moich dawać, wiesz?
Hmm.
Czekaj. Co to jest?
To Borys, to mój kolega z podstawówki. Ostatnio przez przypadek odnowiliśmy kontakt.
Mhm. Podoba ci się.
Słucham? To jest tylko mój kolega.
Czekaj, czekaj, czekaj. To ty zadajesz się z jakimiś innymi chłopakami niż ja?
A przepraszam bardzo, ty się nie zadajesz z innymi dziewczynami niż ja? No właśnie, Karol. Nie utknęliśmy w podstawówce, żeby być zazdrosnym o inne osoby.
No dobra. Dobre filmy mają. Z kim tak piszesz?
E, chyba jesteś mi winny, tak?
Z koleżanką.
Oglądaj. Masz szczęście. Nie odbieram.
Stary, za bardzo się przejmujesz. Nie świruj. Skończ świrować. Jeśli z kimś wyszła, to co z tego?
Możesz mi nie mówić, co mam robić? I tak mi nie pomagasz!
Co ci się dzieje? Co się stało Pawłowi, że wyszedł?
Gdzie ty byłaś?
Pomagałem Borysowi?
Czemu nie odbierasz telefonu?
Może mi się rozładował?
Nie no, czego jeszcze? Telefon się rozładował.
Uspokój się, wtedy porozmawiamy. Teraz pogadam z Pawłem, bo widzę, że z tobą się nie da. Paweł, Paweł, czekaj.
O, skończyłaś odwiedziny.
Nie będę z nim rozmawiała, jak jest w takim stanie. Ale co się dzieje?
Nie wiem, wydaje mi się, że odkąd jesteś w związku z Karolem, stał się taki toksyczny, krótko mówiąc.
Ale co ja robię źle?
No i widzisz? To nie jest problem w tobie, to jest problem w nim. Podejrzewam u niego taką huśtawkę emocjonalną.
Ale jak ja mogę mu pomóc? Naprawdę robię wszystko.
Nie mam pojęcia, pogadaj z nim.
Nie będę z nim rozmawiała, jak jest w takim stanie. Powiedziałam, że pogadam z nim, jak się uspokoi. Dobra.
Też prawda.
Wróćmy do domu może.
No.
Zadzwonię do niego. Jak coś, Paweł jest u mnie.
Aha. Cześć, Karol.
Cześć. Możemy pogadać?
Okej. A
To może przed wejściem. Paweł, poczekasz, prawda?
Prawda.
poczekasz?
Jasne.
Wszystko w porządku?
Tak, wszystko git. Co on to robi?
Znowu coś źle zrobiłam? Od początku naszego związku zachowujesz się jak jakiś...
No jak? No jak? Co? Boisz się mnie. No właśnie. Mów!
Dupek!
To stop me, I'm making my way home. I'm making my way. For your love I will go far. I wanna be wherever you are. I know I'm coming back for you. My love is a river long, the best ride in a million wrong. I know I'm coming back for you. And I'm happy, nothing's going to stop me. I'm making my way home. I'm making my way.
Cześć, cześć. Cześć. No i chodź.
Jak na ciebie?
Co to jest dla ciebie?
No słyszałem, że ostatnio się pokłócili z Pawłem.
Paweł to jest już historia na kiedy indziej, dobra?
Rozumiem.
No.
No jak tam w ogóle z tą Karoliną?
Wiesz co, <laughs> raz nad wozem, raz pod wozem, że tak powiem. Ostatnio właśnie gadałem z Pawłem, z Pawłem na ten temat, to mi mówił, że...
Co to jest?
Twoja?
Karol, ty nie chcesz tego zrobić.
Nie, ty tego nie chcesz. Karol, nie. Nie rób tego.
To jest moje życie! Rozumiesz? Moje! I nikt z was nie będzie w nie ingerował! Ty, Paweł i ten Borys pieprzony jeszcze! Nikt z was! To jest moje życie i chcę robić to, co chcę, dobra?
Cześć.
Ej, wszystko okej?
Tak, wszystko w porządku.
Nie wydaje mi się.
Wszystko jest okej, po prostu się gorzej czuję.
Karolina, mnie nie oszukasz, mów.
Z Karolem.
To znaczy?
My nie możemy być już razem. To, to nie ma przyszłości. Cały czas się kłócimy. Musimy kończyć.
Przykro mi. Pamiętaj, że zawsze masz we mnie wsparcie, możesz pisać, dzwonić, kiedy chcesz. Nie wiem, wydaje mi się, że powinnaś do niego zadzwonić i to po prostu zakończyć.
Wiem, ale boję się strasznie.
Nie ma czego. Musisz się po prostu przełamać. Ja cię zostawię. Przemyśl sobie.
Zadzwonić?
No a jak?
Czekam na wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony. Stanę wtedy na raz ze słońcem twarzą w twarz. Czekam na wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony. Stanę wtedy na raz ze słońcem twarzą w twarz.
Cześć.
Cześć, nie spodziewałam się ciebie tutaj.
Mogę wejść?
No, okej.
Co tam robiłaś dzisiaj?
Byłam z koleżanką.
Mhm.
Chodź do kuchni.
Ciekawie. Bo widziałem na relacji Borysa, że żadnej koleżanki tam nie było. Ale wiesz co? Borys naprawdę musi nieźle przytulać.
Przestań. To jest tylko mój przyjaciel, zrozum to w końcu.
Ostatnio był kolegą, dzisiaj jest przyjacielem, to kim będzie następnym razem? Kim dla ciebie jest Borys?
Przyjacielem.
Kim dla ciebie jest Borys?
Mówię przecież, że jest przyjacielem. Zrywam z tobą. Wynoś się. Wynoś się.
Nie masz prawa! Zabiję się, rozumiesz? Zabiję się! Zabiję się, rozumiesz? Nie masz prawa ze mną zerwać!
Przestań. Przestań, nie. Proszę. Wynoś się. Proszę.
Jesteś obrzydliwa! I tak cię nikt nie będzie chciał!
Wynoś się! Proszę.
Podaję ci rękę, ty mówisz, że mało. Podaję ci usta, ty prosisz o więcej. Oddaję ci serce, oddaję ci ciało. Ty czekasz i mówisz, to mało, to mało. Masz oczy marzące i styl bycia luźny. Na pozór łagodny, okrutny jesteś i próżny. Kiedy zechcesz, jestem, gdy zechcesz, odchodzę. Czego pragniesz jeszcze, bym mogła z tobą być?